No przede wszystkim my jako Górnik Łęczna, jako drużyna dzisiaj zdecydowanie zawiedliśmy w tym spotkaniu. Z tej perspektywy tych spotkań, które rozegraliśmy bez porażki, tych, tych ilości tych zwycięstw, no, dotarliśmy do takiego meczu, że, że mogliśmy wziąć udział w meczu na szczycie tabeli z liderem tabeli na wyjeździe. Mieliśmy sporą pewność przed tym spotkaniem, też dużo pokory do przeciwnika, w stosunku do przeciwnika, ale, ale mm, no tak sobie ustawialiśmy szanse w tym meczu pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tak, że, że tak naprawdę na, na, na wyjściu te szanse nasze tutaj są, ale tak naprawdę zdawaliśmy sobie sprawę, że, że to boisko zdecyduje właśnie o, o tym, co, co, co się nastąpi, co się wydarzy. No jak miałem podsumować, no tutaj nie ma co bajek opowiadać. Do momentu pierwsza połowa i do momentu straty bramki na początku drugiej połowy uważam, że graliśmy no skandalicznie, tak słabo graliśmy po prostu i uważam, że w taki sposób nie można grać. Na pewno nie mieliśmy takich założeń na to spotkanie, że mamy się tylko bronić. Chcieliśmy tutaj takiej równowagi, mieliśmy się pokazać też w takich momentach piłkarskich. Często jest tak, że moje decyzje są właściwe. Tym razem trochę, trochę jakby sam siebie zawiodłem. Miałem takie odczucie, że, że powinienem w przerwie dokonać zmian w moim zespole, widząc, że to nie wygląda najlepiej, ale biorąc pod uwagę, że przeciwnik grał, grał powiedzmy osłabiony w dziesięciu, uznałem, że, że, że wyjdziemy, że poprawimy pewne rzeczy po przerwie, ale mocno się zawiodłem, bo początek drugiej połowy był jeszcze słabszy niż, niż pierwsza połowa i uważam, że no, no nie można. Nazywam to skandaliczny po prostu sposób, jaki graliśmy dzisiaj właśnie do tego momentu. No ale tak jak to bywa często właśnie tu w naszej pracy w poprzednich meczach czy w poprzednim sezonie, no te, te momenty takie niekorzystne, kiedy, kiedy przegrywasz, no trzeba szukać rozwiązań. Tak jak wcześniej w meczu z Arką wchodzili zawodnicy z ławki i dawali nam zwycięstwo, szukaliśmy właśnie wśród tych zawodników odmiany spotkania, losów spotkania, powiedzmy tak, i na pewno tutaj można powiedzieć, że nam się tutaj udało, bo, bo te zmiany obudziły nasz zespół, wróciliśmy powiedzmy do gry, zaczęliśmy konstruować akcje, a wiedząc, że, że Termalica gra, gra w dziesięciu, to te szanse jak gdyby rosły i rzeczywiście nastąpiło to, co zakładaliśmy. Wejście tych zawodników spowodowało, spowodowało wyrównanie i myślę, że no, tak mówię, zawiedliśmy dzisiaj przede wszystkim, to, to się odnosi do, do końcówki spotkania, bo, bo, bo zabrakło nam tutaj dzisiaj takiej, takiej zimnej krwi. No, no, ma, mamy remis w, w takim dniu z trudnym rywalem, mimo że Termalica gra w dziesiątkę, yy, mimo że Termalica gra w dziesiątkę, no to właśnie zbyt, zbyt otwarty futbol zagraliśmy w końcówce. Yy, Chcieliśmy stosować wysoki pressing, ale ten pressing też, trzeba powiedzieć, nie był aż tak skuteczny, bo jeżeli idziemy tam na wysoki pressing, no to musimy dochodzić do przeciwnika, a my tak naprawdę troszkę otwieraliśmy i zagraliśmy zbyt otwarcie, za co zostaliśmy skarceni.
No i trzeba powiedzieć, no Termalica wygrała zasłużenie, też grając dziesiątkę, ten zespół nieźle operował piłką, także całkiem zasłużenie wygrywa i na ten, na ten moment w tabeli zasłużenie prowadzi. My, my jako zespół też nie możemy właśnie po tym meczu, bo to jest nasza pierwsza porażka powiedzmy w tym sezonie, tam biorąc pod uwagę jeszcze mecze drugoligowe, to już z tych meczy sporo było. Nie możemy teraz jak gdyby, jak gdyby karmić się tą porażką, musimy, jak to się mówi, przegryźć, przerzuć to i wypluć i, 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 i po porażkach przychodzą zwycięstwa, także, także tutaj musimy skupić się na tym, żeby odwrócić ten trend, tak powiedziałem, nie karmić się tą porażką.
Witam wszystkich. Przede wszystkim od pierwszej sekundy tego spotkania widziałem, że zespół jest dobrze nastawiony, dobrze żeśmy weszli w mecz. Nie miałem chwili wątpliwości nawet po czerwonej kartce Deamo, że, że ten mecz rozstrzygniemy na swoją, na swoją korzyść. Graliśmy dobrze, mądrze, szybko, sprawialiśmy dużo problemów drużynie Górnika Łęczna i, i, i naprawdę ciężko było w tym spotkaniu im nam dorównać. Na pewno też sytuacja, która z Deamo troszkę, nawet nie troszkę, bardzo utrudniła sytuację na boisku, bo wiadomo, grać w dziesięciu przeciwko jedenastu nie jest, nie jest łatwo, ale też byliśmy przygotowani do takiej, do takiej gry, do takiej strategii. Też żeśmy ćwiczyli dużo, jeżeli chodzi o grę w dziesiątkę, także zawodnicy wiedzieli, gdzie mają biegać, jak, co, jakie funkcje mają wypełniać przy yy, niekorzystnym dla nas yy, liczebnej yy, takiej przewadze na boisku. Także grając w dziesięciu żeśmy to ćwiczyli i to dzisiaj było, to dzisiaj było widać. Także jestem dumny ze swoich zawodników z dzisiejszego spotkania, ale nie pływamy, nie, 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 nie zachłystamy się tą, z, tym zwycięstwem. Jesteśmy dalej, tak można powiedzieć, z pokorą podchodzimy do każdego spotkania i, i, i przeanalizujemy je, bo, bo, bo też były niedociągnięcia, mankamenty, może troszeczkę gdzieś tam w niektórych sytuacjach nerwowość, ale uważam, tak jak powiedziałem, jestem dumny ze swoich zawodników i te dzisiejsze trzy punkty naprawdę bardzo mocno zapracowali, także gratuluję im, gratuluję kibicom i, i, i idziemy dalej. Będziemy przygotować się do następnych spotkań.